Ej, w ogóle jecie wszystkie 12 potraw wigilijnych? No u mnie jest 13. Opłatek się nie liczy. Liczy się. Liczy się tak bardzo jak ty, Julka. Czyli wcale. Ja najbardziej lubię barszcz z uszkami. No ja mam bez uszów. A ja z uszami. A ty, Żaneta, co lubisz na Wigilię? Pewnie czerninę. Jezu, kto je zupę z krwi na Wigilię? No wampiry. Agata! No co? Akurat ja lubię kutię. A z czego to jest? No z kuti. Ja lubię jeszcze śledzie. Kto je śledzie, temu z gęby jedzie. A propos, jakie ryby jecie? No filety. No u mnie się je karpia. No ja jem łososia. Mhm, bo ci uwierzę, że jesz łosia. My nie jemy mięsa, także. W ogóle ryby mają krew? Nie wiem, Agata, nie myślę o takich rzeczach na co dzień. Pierogi z kapustą i grzybami są pycha. W ogóle dlaczego mówi się kapusta z grzybami, a nie grzyby z kapustą? Dlaczego kapusta zawsze ma pierwszeństwo? Nie zawsze, w grochu z kapustą jest zawsze druga. No to tak jak ty, Julka. Tak mało pytań, tak wiele odpowiedzi. Chyba odwrotnie. No ale chodzi ci o groch czy o kapustę, Żaneta? Ja już sama nie wiem. Się, Żaneta, zamotałaś? A siano pod obrus kładziecie? Zawsze. A dużo kładziesz? No tak z 5 dych chyba, nie? A puste miejsce macie? No ja mam, od kiedy pamiętam. W głowie chyba.